Serdecznie witamy wszystkich na konferencji podsumowującej kampanię do Parlamentu 2019. W dniu dzisiejszym gościmy w Łomży wicemarszałek Senatu panią Marię Koc. Pani Maria Koc przyjechała tutaj do nas, żeby po prostu jeszcze nas wesprzeć w kampanii wyborczej. Witam wszystkich kandydatów na posłów, panią poseł Bernadettę Krynicką, pana posła Lecha Kołakowskiego i kandydatów Agnieszkę Muzyk, Piotra Modzelewskiego. Witam starostę powiatu łomżyńskiego Lecha Szabłowskiego, burmistrza Jedwabnego Adama Niebrzydowskiego i wójta gminy Łomża pana Piotra Kłysa. Ja oddam głos pani marszałek Marii Koc.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, kampania dobiega końca. Jesteśmy już na ostatniej prostej, ostatnie spotkania, ostatnie konferencje prasowe i ostatnie nasze apele do Polaków o to, żeby poszli do wyborów, żeby skorzystali ze swojego prawa do decydowania o losach Polski. To są bardzo ważne wybory, mówiliśmy o tym już niejednokrotnie. Wybory, w których decyduje się przyszłość naszej ojczyzny. Zachęcam wszystkich Państwa, mieszkańców Podlasia, do tego, abyście poszli do wyborów, oddali głos. Głos każdego z Was jest bardzo, bardzo ważny. A ja jestem tutaj dzisiaj w Łomży, Szanowni Państwo, żeby wesprzeć naszych kandydatów startujących do Sejmu i do Senatu i zwłaszcza kandydata na senatora Rzeczpospolitej Polskiej, pana Marka Komorowskiego. Szanowni Państwo, pan Marek Komorowski jest wieloletnim samorządowcem. Wiem, że związany jest z samorządem terytorialnym od 1990 roku, więc można powiedzieć, że od momentu, kiedy została przyjęta ustawa o samorządzie terytorialnym, ustawa, która tak bardzo zmieniła ten ustrój samorządowy w Polsce. Jedna z najlepszych ustaw, jakie przyjęliśmy, jedna z najlepszych reform, jakie w ciągu trzydziestolecia wolnej Polski zrealizowaliśmy. Pan Marek Komorowski jest prawnikiem, jest wieloletnim radnym Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Przepraszam, Województwa Podlaskiego. Ja jestem z Mazowsza, wybaczcie Państwo. Więc przyzwyczaiłam się mówić często o Mazowszu, o moim regionie, w którym pracuję, w którym działam i w którym mieszkam. Ale dzisiaj jesteśmy na Podlasiu. Też dla mnie regionie bardzo ważnym, bo Węgrów, w którym mieszkam, jest w województwie mazowieckim, ale na historycznym Podlasiu, Podlasiu Zachodnim. Pan Marek Komorowski jest wieloletnim radnym województwa podlaskiego, zna doskonale problemy swojego regionu. To jest niezwykle istotne, szanowni państwo, ponieważ okręgi senackie są małe.
Są dużo mniejsze od tych poselskich i tutaj każdy obywatel może mieć bezpośredni kontakt ze swoim senatorem. I ważne jest, żeby senator, będąc w Warszawie, był dobrym reprezentantem swojego regionu, żeby zabiegał o sprawy swojego regionu, żeby pomagał samorządowcom w rozwiązywaniu konkretnych problemów. Rząd Prawa i Sprawiedliwości w ciągu ostatnich 4 lat zaproponował samorządowcom, samorządom, Polsce lokalnej, lokalnym społecznościom znakomite programy rozwojowe, bo nie tylko programy społeczne, te, z których jesteśmy tak dumni, jak 500+ czy 300+ czy 13. emerytura, ale jest przecież wiele znakomitych programów rozwojowych, jak chociażby Fundusz Dróg Samorządowych, programy infrastrukturalne, programy Maluch+, Senior+, skierowane właściwie do Polaków w różnym wieku, od najmniejszego do najstarszego. Te programy są szalenie istotne, ale ważne jest, żeby była bardzo dobra współpraca pomiędzy samorządami, pomiędzy parlamentarzystami, którzy dany region reprezentują w parlamencie i pomiędzy rządem. Jeżeli taka współpraca jest dobra, to drodzy Państwo, to może zapewnić dobry rozwój lokalny, a na tym wszystkim nam przecież najbardziej zależy. Pan Marek Komorowski jest gwarantem tego, że będzie mocno zabiegał o sprawy swojego regionu w Warszawie, że będzie godnie ten region reprezentował, że będzie blisko współpracował z samorządami na swoim terenie, bo przecież zna samorząd. Zna samorząd, bo tak jak mówiłam, działa w samorządzie już od 1990 roku i na różnych szczeblach, więc zna wszystkie szczeble samorządu terytorialnego. Zna też samorządowców. Ich obecność tutaj świadczy o tym, że ma z nimi bardzo, bardzo dobry kontakt. A więc, szanowni państwo, bardzo proszę, abyście państwo zagłosowali na kandydata Prawa i Sprawiedliwości do Senatu Rzeczpospolitej Polskiej w okręgu numer 59. Drodzy Państwo, walczymy o każdy okręg, walczymy o każdy mandat do Senatu, bo widzicie Państwo, co jest po drugiej stronie. Ten kuriozalny list trzech byłych prezydentów Wałęsy, Komorowskiego i Kwaśniewskiego, którzy zaapelowali do kandydatów spoza list Koalicji Obywatelskiej, aby zrezygnowali z kampanii, aby zrezygnowali ze startu. Chcą zmienić wybory do Senatu w plebiscyt polityczny. To nie jest nam potrzebne. Nam potrzebna jest w Senacie merytoryczna praca. Merytoryczna praca pełna wiedzy konkretnej, doświadczenia, ale też kultury osobistej, bo Senat tym się wyróżnia, że jest izbą refleksji, jest tą izbą, gdzie dyskusja przebiega w sposób dużo bardziej wyważony niż to się dzieje w Sejmie. Z całym szacunkiem do państwa posłów, ale no wszyscy podkreślają, że w Senacie jednak tych emocji jest mniej. Ta dyskusja polityczna odbywa się w dużo takiej mniejszej temperaturze. A więc, drodzy Państwo, nie plebiscyt polityczny, A konkretne wybory. Wybory i stawianie na dobrego kandydata. A takim kandydatem jest kandydat Prawa i Sprawiedliwości w okręgu numer 59, pan Marek Komorowski, którego polecam z pełnym przekonaniem. Dziękuję.
Dziękuję.
Panie Marku, trzymam kciuki i życzę powodzenia panu. Wszystkiego dobrego.
Ja
I mam nadzieję, że spotkamy się w Senacie 10. kadencji.
również mam taką nadzieję. Dziękuję samorządowcom za przyjście. Dziękuję pani marszałek za ciepłe słowa. Ja zachęcam wszystkich do oddania głosu na drużynę Prawa i Sprawiedliwości, zarówno w Sejmie, jak i w Senacie. W Sejmie mamy duży wachlarz, dużo osób, wszyscy są godni, wszyscy są warci polecenia, państwo wybiorą. Głosujmy na Prawo i Sprawiedliwość. Do Senatu mamy jednego kandydata, więc sprawa jest tutaj dla nas prostsza, ale proszę o państwa głos, bo bez państwa głosu mandatu senackiego nie uzyskam. Zachęcam wszystkich do oddania, do zabrania, do wzięcia udziału w wyborach i oddania głosu na Prawo i Sprawiedliwość 13 października. Dziękuję. Nie wiem, czy będą... Nie wiem,
Panie Marka, można...
czy może pytania proszę.
Tak, właśnie, że powiem, i został pan zgłoszony po śmierci pana Morawieckiego. Nie obawia się pan, że ten mandat, który może pan wygrać, będzie stracony, bo sąd stwierdzi, że było już za późno na zgłoszenie?
Nie obawiam się, nie sądzę, żeby sąd stwierdził, bo mówimy tutaj o kodeksie wyborczym, o całym sposobie zgłaszania. Rejestracji dokonuje Państwowa Komisja Wyborcza, więc trudno tutaj przewidzieć, żeby mógł być jakiś skuteczny protest złożony. To są sędziowie. Sędziowie podjęli uchwałę o wygaszeniu mandatu, znaczy kandydata pana Kornela Morawieckiego zarejestrowanego i dokonali rejestracji kolejnej osoby. To nie dokonuje komitet wyborczy, to dokonuje Państwowa Komisja Wyborcza. Po prostu zgodnie z prawem, bo artykuł 9 Kodeksu Wyborczego przesuwa czynności, które mają zapaść w sobotę lub dzień ustawowo wolny na pierwszy dzień roboczy.
Pana przekonaniu to wszystko odbyło się zgodnie z prawem.
Tym pierwszym dniem roboczym był poniedziałek i na poniedziałek zostały przesunięte wszystkie możliwe czynności wyborcze, a nie okrojone czynności wyborcze, jak Polskie Stronnictwo Ludowe tu w mediach społecznościowych, bo widzę te wpisy, próbuję to interpretować. Takich zapisów ustawowych nie ma i takiej interpretacji nie może być. To jest próba wprowadzania wyborców w błąd. Według mnie odbyło się wszystko zgodnie z prawem.